Czy naprawdę jestem złym ojczymem tylko dlatego, że chciałem spędzić czas z przyjaciółmi? Mieszkam z narzeczoną i dwójką jej dzieci z poprzedniego związku. Zawsze uważałem, że rodzina powinna być szczera wobec siebie, dlatego też powiedziałem Darii, że planuję wyjechać z pracy na długi weekend z przyjaciółmi. Wiedziałem, że jej dzieci mają przy wcześniej ustalone plany, więc nie chciałem ich w to mieszać. Kiedy wróciłem, Daria była zimna i oschła. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Myślałam, że spędzimy ten czas razem, usłyszałem jej rozgłoszony głos w tysiącu emocji, od złości po rozczarowanie. W odpowiedzi wzruszyłem ramionami. Nie chciałem, żeby dzieci czuły się porzucone. Miałem z tymi przyjaciółmi umówione wyjazdy już dawno. Czułem, jak gniew rośnie we mnie, ale próbowałem być spokojny. Kilka dni później Daria przyznała, że nigdy nie ufała mi tak naprawdę jako ojczymowi. Jej słowa wbijały mi się w serce. Nie zrozumiała, że próbuję być częścią ich życia, choć z bagażem, który nosiłem ze sobą. Po jej wyjściu poczułem się tragicznie. Żałuję, że nie wyjaśniłem tego wcześniej, ale nie chciałem, żeby czuły się mniej ważne. Czy to ja jestem tym złym?